Cześć, witamy Was serdecznie. Dzisiaj startujemy do Teatru Kamienica do Warsaw. <laughs> W jakim celu, moja żona?
Ja jestem skromna, nie chcę nic mówić. No, to jedziemy.
Nie, słuchajcie, generalnie jedziemy sobie do teatru. Musiałem wskoczyć w marynary, zdjąć swoje ulubione ogrodniczki. Asia dostała nominację na Kobietę Roku z Pasją miesięcznika Moje mieszkanie.
Moje mieszkanie.
Słuchajcie, tak naprawdę wszyscy dostali te nominacje, co byli w zeszłym roku. Ale cieszymy się, bo dzięki temu jedziemy na galę.
Mąż mnie zabiera na randkę po prostu, którą sponsoruje miesięcznik Moje Mieszkanie.
<clears throat> O, właśnie. <laughs> Moje mieszkanie.
Tak.
Dziękujemy Wam bardzo. Ma być jakiś fajny spektakl, tak?
Tak. Mój dzikus?
Mój dzikus, właśnie.
Coś o mężczyznach.
Coś, coś pewnie o relacjach między kobietą a mężczyzną. Także może być śmiesznie. Liczymy na jakąś fajną komedię. No i co?
Jedziemy.
Jedziemy, startujemy. Chwila przerwy. Teraz robimy małą przesiadkę, bo, bo czekamy na Igora Dziedzickiego. Kim jest Igor Dziedzicki? Igor Dziedzicki jest fantastycznym, słuchajcie, fotografem. Dzięki niemu tak naprawdę byliśmy w gazecie.
Tak naprawdę.
Tak naprawdę. Ale tak, ale tak naprawdę.
Naprawdę tak. <laughs>
Dokładnie tak. I, i słuchajcie jeszcze.
Naprawdę tak. I słuchajcie, i naprawdę.
Ale chociaż przerywników nie robię. Dobra.
Yy.
No właśnie, ale to no tu bliżej, bo cię nie widać.
Widać mnie.
O, teraz cię lepiej widać. I wiecie co? Dobra, ale wróćmy do rzeczy poważnych. Kim jest Igor Dziedzicki? Igor jest fantastycznym fotografem. Dzięki niemu byliśmy w gazetach takich jak... Znaczy nasz dom, nie, nie my.
My też byliśmy.
<laughs> Znaczy my też w sumie, ale przede wszystkim chodziło o wystrój wnętrz. Igor zajmuje się fotografią dla różnego rodzaju czasopism, różnych czasopism wnętrzarskich, tak?
Wnętrzarskich głównie.
No i co powiesz?
I, I powiem, że mieliśmy kilka sesji z Igorem i byliśmy...
O, właśnie jedzie.
O, podjechał.
No.
Mieliśmy kilka sesji z Igorem. Jedna była dla właśnie mojego mieszkania, druga była dla Veranda Country, trzecia była dla włoskiego wydawnictwa, a czwarta była dla takiego internetowego magazynu.
No. Tak. I moje mieszkanie też, tak?
To już powiedziałam na początku.
Dobra, okej. No, ale Igor właśnie przyjechał.
Zobaczcie, idzie Igor. Nawet nie wie, że go nagrywamy.
Jakieś narzędzie zbrodni chowa do bagażnika. Pewnie komuś coś zrobi.
Dobra. Właśnie o tobie, Igor, mówiliśmy.
Cześć, cześć, Przemek.
<laughs> Bo filmik nagrywamy.
A to już nagrywamy się, tak?
No.
Cześć, witam. Jak ładnie się ubraliście.
Nagrywamy się, czekaj, wezmę, bo mówiliśmy właśnie o tobie.
A, no i dobra. Witam Państwa.
Witajcie, słuchajcie, to jest właśnie Igor, jak wam wspominałem, fantastyczny fotograf. Jeżeli chcielibyście, żeby wasze wnętrza, wasze domy, wasze mieszkania ujrzały światło dzienne, wasz styl, wasz, wasz pomysł na wnętrza, to, <laughs> to, to słuchajcie, zapraszam do kontaktu z Igorem.
Ale, ale cukruję.
Znajduje się na, na Facebooku.
Dzięki bardzo.
I bierzemy prowizję.
<laughs> Także lecimy dalej, trzymajcie się. Dotarliśmy do stolicy i zaraz będziemy się kierować tam do teatru, bo jest za urzędem miejskim miasta stołecznego Warszawy.
Nie, bo musimy szukać i mamy się szykało.
Docieramy do głównego wejścia. Joanna
Joanna Kowalczyk.
Kowalczyk, Polska.
Kępa Marzeń.
<laughs> Igor już jakąś znajomą stylistkę.
Zimno i się chowamy.
Dobra, chowamy się do środka. Dzień dobry. Jola chyba. Joanne.
Where do you think you're going? Na scenę.
<laughs> Ściągnę.
Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność i zaszczyt powitać Państwa na Gali Kobiet z Pasją Mojego Mieszkania. Jest to plebiscyt na kobietę z pasją roku dwa tysiące osiemnastego. Nasza zabawa od kilku lat cieszy się wielkim uznaniem i zainteresowaniem nie tylko czytelników, ale również osób z redakcji. Pilnie śledzimy, jak przebiega głosowanie. Oddajemy na każdą z pań po jednym głosie każda z nas, bo nie umiałybyśmy się zdecydować, która jest najlepsza. Bo prawda jest taka, że nie ma wygranych. Każda z Was jest inna, jest w swoim stylu najlepsza i nie do pokonania.
Także traktujmy ten plebiscyt jako tak naprawdę świetną okazję do tego, by się lepiej poznać, lepiej poznać moje mieszkanie, móc się spotkać tak jak dziś w Teatrze Kamienica i móc ze sobą porozmawiać nie tylko przez papier, nie tylko poprzez wirtualną rzeczywistość, ale naprawdę się spotkać, porozmawiać i zobaczyć te osoby, które podzielają nasze pasje, a jeżeli nie zero-jedynkowo, to przynajmniej nasz niesamowitą potrzebę kreacji i tworzenia. Bo czytelniczki mojego mieszkania i kobiety z pasją są osobami naprawdę wyjątkowymi. Drodzy Państwo, chciałam bardzo serdecznie podziękować Teatrowi Kamienica za zaproszenie, które umożliwiło nam przygotowanie Gali Kobiet z Pasją w tak wyjątkowej atmosferze, w miejscu niezwykle klimatycznym. Bardzo dziękuję założycielom i właścicielom teatru, pani Justynie Sieńczyło i panu Emilianowi Kamińskiemu. Dziękuję bardzo działowi marketingu za przygotowanie niezwykłej oprawy naszego dzisiejszego wydarzenia i wielkiej pracy, jaką włoży, włożono w to, by wszystko było zapięte na ostatni guzik albo na przedostatni, ale powinno się wszystko udać. Dyrektor Anna Wróblewska i Szymon Wiechetek. Wielkie brawa. Drodzy Państwo, wśród gości na sali mamy nasze gwiazdy, kobiety z pasją, ale też innych gości, których pragnęłabym powitać. Powitajmy panią wydawcę mojego mieszkania, panią Ewę Porębską, dyrektor wydawniczą mojego mieszkania, bez której zaangażowania i wsparcia nie byłoby ani naszego magazynu, ani Gali Kobiet z Pasją. Spółka Time S A ma w swoim portfolio jeszcze dwa wybitne tytuły wnętrzarskie. Wśród nich jest luksusowy magazyn miesięcznik Dobre Wnętrze, reprezentowany dziś przez Iwonę Ławecką-Marczewską oraz M jak Mieszkanie, reprezentowany przez redaktor naczelną Agnieszkę Gruszczyńską-Hyc. Kobieta z pasją jest zespół. Jest to Justyna Marczuk, Dagmara Gołębiowska, fotoedytorka, Karolina Klepacka, redaktorka, stylistka, dyrektor graficzna Ewa Zając-Rozwadowska.
To też są kobiety z pasją. <laughs> Drodzy Państwo, mam przyjemność przedstawić główną kobietę z pasją, laureatkę plebiscytu, Arleta Siwek. Jestem w ciągu. Swoją opowieść o sobie zaczęła tak. Dzień dobry, nazywam się Arleta Siwek i jestem uzależniona od malowania mebli. Była niesam-, była to niesamowita przygoda, e, móc, e, rozmawiać z Arletą, zobaczyć, jak ona żyje, jak funkcjonuje, jak myśli, jak fantastycznie, e, obraca się w rodzinie, w życiu zawodowym i w swojej wielkiej pasji. Przy czym prowadzi, y, blog, który ma niebotyczną ilość osób obserwujących, ale jak ja przeczytałam, to ja się nie dziwię, ja bym chciała tak pisać. Naprawdę. Jest rewelacyjna, dowcipna, niebywale uśmiechnięta, a w-, również wewnętrznie, a przy tym wszystkim jest wybitnym fachowcem. Po prostu. Robi fantastyczne meble w swojej klinice w Bieli, gdzie, jak sama mówi, leczy drewniane staruszki. Zapraszam. Dro-, Droga Arleto, mam wielką przyjemność przekazać Ci statuetkę Kobiety z Pasją roku dwa tysiące osiemnastego. Dziękuję Ci bardzo za udział w sesji zdjęciowej, za to, że zechciałaś być w moim mieszkaniu i że zechciałaś wziąć udział w plebiscycie i dziś nas zaszczycić swoją obecnością. Ja za chwilkę odbiorę, dobrze, bo to jest dosyć ciężkie. Arletko, może kilka słów byś powiedziała.
Witam serdecznie. Bardzo, bardzo stresująca sytuacja to jest dla mnie.
Nagrywajcie.
E, pierwszy raz jestem na scenie. E, tak. <laughs> E, to dla mnie wielki zaszczyt być tutaj. Dziękuję wszystkim za głosy, dziękuję za wsparcie. E, taki tytuł to jest dla mnie bardzo wielkie wyróżnienie. E, nigdy nic nie wygrałam, a dzisiaj, <laughs> a dzisiaj odbieram statuetkę i jest mi z tego powodu bardzo, bardzo miło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze ze statuetką. O.
Zapraszam na scenę Joannę Kowalczyk, która wraz z mężem, która wraz z mężem fantastycznie odnowiła, a to jeszcze, przepraszam, jeszcze Arletka.
O,
<laughs> Już mamy, już mamy Joannę Kowalczyk. Nie mogę się dawać ponosić emocji. Wyremontowali fantastyczny dom, prowadzą warsztaty snycerskie, stolarskie. Rozmawialiśmy w kuluarach, powiedzieli, że nawet ze Szczecina do nich ludzie przyjeżdżają, z całej Polski. Także to naprawdę już są, to już jest instytucja Kępa Marzeń w tej chwili. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Prosimy na środek.
Nic nie widzę, ale to chyba tak ma być.
To, to przynajmniej wiesz, jak to jest teraz z tej strony. I dlaczego ja się tak denerwuję.
Jeśli mogę, tylko mikrofon.
A.
Czuję się tu troszeczkę nieswojo, dlatego że jest mi bardzo miło, że zostałam nominowana do tytułu kobiety.
Ale mąż, mąż, mąż.
Tak, do kobiety z pasją, natomiast nie byłoby mnie dzisiaj tutaj, oczywiście gdyby nie mój mąż Przemek, kochanie, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I, i Kępy Marzeń też by nie było, gdyby nie jego ciężka praca, także tutaj tak naprawdę on powinien stać. Ja zawsze powtarzam, że on ma bardzo duży pierwiastek kobiecy, więc to jest naprawdę bardzo odpowiednie miejsce, także główne podziękowanie oczywiście dla niego. I ja bardzo dziękuję za to, że też uruchomił um, i zachęcił wiele osób do tego, żeby głosowały na mnie. To jest bardzo przyjemne, jak dużo pozytywnej energii z takiego, z takiej akcji, jak Państwo prowadzą, płynie. Także bardzo dziękuję serdecznie.
Cieszymy się bardzo. Jeszcze raz gratuluję. Pani Agatka Moździerz potrafi zrobić mebel od A do Z.
żeś pojechała.
Bohaterka kolejnej sesji zdjęciowej to y, Agnieszka Agi Jensen. Zapraszam. Jest instruktorką jogi. Gratuluję, cieszę się bardzo.
Cieszę się.
Cieszymy. A oprócz tego jest projektantką ubrań. Nie muszę dodawać, że wszystko, co ma na sobie, to jest jej projekt. Stworzyła własną markę, także prowadzi warsztaty jogi, a także umie grać na misach tybetańskich.
Strasznie mi jest miło tutaj być na tej scenie w towarzystwie tak bardzo interesujących kobiet, cudownych ludzi. Chciałam jeszcze powiedzieć, że cały proces tworzenia tego artykułu był wielką przyjemnością. Sesja zdjęciowa z Piotrem i rozmowy z paniami redaktorkami, które uwieczniły właśnie moją pasję w magazynie.
Elizo.
Dziękuję bardzo.
Najpiękniejsze dekoracje domu, które ukazały się jesienią, miały główną bohaterkę. Była nią Kasia z Radosnej Fabryki. Nazwa jej pracowni, też bloga, profilu na Facebooku nawiązuje do miejscowości, w której mieszka, czyli do Radości. Kasieńko, zapraszamy. Dziękuję Ci bardzo. Kasia szyje, stworzyła własną markę modową. Jej mama z kolei jest absolutną mistrzynią świata, jeżeli chodzi o szydełko. Razem tworzą przecudowne rzeczy, między innymi oprócz łapaczy snów e, przygotowały tipi, mnóstwo różnych e, ubrań, które można na, na ich stronach zobaczyć, ale również e, rzecz, która jest wzruszająca, a mianowicie ozdoby z kół rowerowych pochodzących z warsztatu dziadka. Znalazły w warsztacie, warsztat, dziadek zajmował się renowacją rowerów i okazało się, że po latach znaleziono kilka kół rowerowych. Zostały one ubrane w ubranka wydziergane szydełkiem i zostały fantastycznymi ściennymi dekoracjami. Także tak naprawdę kreatywność nie zna granic. Gratuluję. Ania Drozd i Beata Łańcuchowska, nasze właściwie przyjaciółki. Kilka lat temu przeprowadziliśmy sesję zdjęciową w ich pracowni, gdzie się rozkręcały, gdzie zaczęły tworzyć coraz więcej projektów, zaczęły współpracować z firmami, zaczęły po prostu istnieć, błyszczeć. To są, to są dwie nasze przyjaciółki, ale też gwiazdy. Tu możemy podziwiać, jak zrobiły efektowną tapetę z farby na ścianie. Beata i Ania zostały przez moje mieszkanie też zarekomendowane i stały się gwiazdami telewizji Nowa T V. Nie wiem, czy już wiecie, a jeżeli nie, to trzeba pilnować. To już drugi sezon fantastycznego pro-, programu Robota na weekend. Ania i Beata są gwiazdami tego programu. Zapraszamy.
Autorki bloga Pani to potrafi.
Właśnie gdzieś widziałem, myślałem, że w Castoramie były, czy
Tak. Być może były gdzieś tam.
Nie, oczywiście ja nie omieszkam, ja zawsze coś mówię, ale może dzisiaj dla odmiany dam Ani coś powiedzieć. <laughs> Tak, my w ogóle bardzo dziękujemy. Zaprzyjaźniłyśmy się parę lat temu, jak rozpoczynałyśmy naszą przygodę z blogowaniem, z remontami i ze wszystkim. I tak no myślę, że w przyszłym roku też przyjedziemy, bo sobie już nie wyobrażam <laughs> tego eventu w ogóle bez nas. Raz jeszcze dziękujemy. I zachęcamy wszystkich do oglądania naszej roboty na weekend. To są, słuchajcie, metamorfozy w weekend, a tak naprawdę w półtora dnia.
Dziękujemy bardzo.